Halo?
No, jesteś już na miejscu?
No, ile mam na ciebie czekać? Przyjechałem, jestem pod jakimś, nie wiem, starym ceglanym budynkiem, jakimś kurde przystanku, Cichosz, stowarzyszenie, nie wiem.
Jadę ogromnym samochodem, ikoną motoryzacji.
Ogromnym <laughs> samochodem. Dobra, ja się specjalnie odwaliłem, bo mówię, że jakiś luksusowy, fajny samochód. No to wiesz, wyglądam jak człowiek.
Już cię widzę, podjeżdżam.
Co jest?
<laughs> Zaraz ci opowiem. Nara.
To po to, żeś mnie chuju ciągnął tyle kilometrów?
Jest ikona
No jest ikona, no ale nie jedziemy, nie jedziemy na wakacje do Hajduszoboszlo, tylko mieliśmy pokazać coś fajnego na odcinku, no.
motoryzacji? Legendy głoszą, że ten maluch był w Bułgarii. Wiem, co powiesz. Słuchaj, mamy program motoryzacyjny. To jest też ikona motoryzacji, jakby nie patrzeć. Co prawda nie naszego kontentu amerykańskiego, ale to, ten samochód zapisał się na kartach historii i zabieram cię teraz do kolejnego samochodu.
Bardzo was przepraszam za mojego kolegę.
<laughs>
Tutaj jest, przyjechał takim samochodem.
I zabieram cię teraz, by pokazać ci kolejną ikonę motoryzacji amerykańskiej, która zapisała się również bardzo mocno na kartach historii.
No dobra, jadymy.
Jedziemy.
Ale wynalazek.
Dobra, coś może pogadamy chwilę.
Chyba zbieżności nie ma.
Oj, trochę. Te lekkie luzy.
Wiesz, że kurde, maluchem nie jechałem z dziesięć lat albo i więcej?
Widzisz, jaką ci frajdę za, zafundowałem dzisiaj?
No.
Słuchaj, a to nie jest koniec naszej przygody, bo dzisiaj ci pokażę piękną serię samochodów, które bardzo mocno zapisały się na kartach historii e, amerykańskiej.
No.
Więc już jedziemy.
Ej, ale nie będziemy tak blisko siedzieli siebie.
E, troszkę dalej. O, policja za nami. Troszkę dalej będziemy za sobą. Kurde, jedziemy czterdzieści na godzinę, ja się czuję, jakbyśmy mieli się zaraz przenieść w przyszłość. <laughs> E, tak, mój drogi, pokażę ci piękne samochody amerykańskie, duże, mocne. E, no, będzie bardzo miło i wesoło.
A ja sobie krótko chylę.
Tak, masz korbotronik.
<laughs>
Słuchaj, masz nawet wentylator, zobacz. Widziałeś? Ale chyba, no działa, dmucha.
E, działa.
Ale człowieku.
Ale czad.
Ten samochód stał dwa lata w stodole, na pół rozrusznika przekręcił i chodzi. Alcantara podsufitka.
Nie, to dywan babci.
A teraz zauważ jedną bardzo fajną rzecz, którą pokażę ci w kolejnym samochodzie. Zobacz te słoneczka, nie?
No.
Takie małe jak mały cały samochód, nie?
No.
Pokażę ci takie ogromne, że można na nich zjeżdżać zamiast na nartach.
Co ty gadasz?
Zaraz dojedziemy.
To co, my tira będziemy oglądać?
Prawie. Wagowo niewielka różnica. Kieruneczek. Nie wiem, czy mryga.
Cyk, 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 cyk.
Chyba mryga. O!
Czekaj, rękę wystawię.
Takie hamuje, ale... O! Jedynka niesynchronizowana. O, pod ciężarówkę się pchać nie będziemy.
O nie, nie.
<laughs>
<laughs> Ale powiem ci, że petarda.
Jest klimat, co?
No.
Wyobrażasz sobie takim samochodem jechać do Bułgarii?
Wtedy to był luksus. No teraz tak jakbyś pojechał Yarisem, nie?
Wtedy to był luks. No, w sumie tak. Trochę luzu ma.
<laughs>
<laughs> Ale klakson działa. Miałem takiego, identycznym kolorze.
Piękny jest.
Taki sam kolor. Pamiętam, po, założyłem w nim, pamiętam, e, pozycję e, z lampek choinkowych, takie niebieskie żarówki. <laughs> To był człowieku bajer. A żeby go w zimie odpalić, musiałem stawiać pod nim taką grzałkę do garnków na podmiskę.
O kurde. Ale jest kurde klimat. Ty, a zrobimy sobie cześć przez szybę? Przez dach? Aaaa, kurwa, prawie. <laughs> Ja pierdolę, ale to jest maszyna!
To jest fura, co? Widzisz?
Zajebiste!
Mówiłem ci, że będą ikony motoryzacyjne?
Panie, ja takim chcę jeździć.
Ten samochód, którym jedziemy, zasłużył się dla ludu. Tak naprawdę. I te samochody, które jedziemy oglądać, można powiedzieć, że również zasłużyły się dla ludu. Tylko są trosz, trochę, niewiele większe.
A, niewiele, no.
Niewiele. Niewiele.
Jak mówisz, że jest jak prawie ciężarówka, no to...
No, tak się wydawałoby, że jest duży, ale jest mały. Zobaczysz niedługo sam.
Właśnie.
Silnik z tyłu Porsche.
No, <laughs> napęd na tył, Porsche!
<laughs> Jak mawia klasyk. E...
Ty, ale wiesz, że one mają aktywną aerodynamikę? W zależności od tego, jak bardzo wysuniesz <laughs>
No, <laughs> to Możesz mieć, wiesz, jak spoiler ustawiasz sobie.
No patrz, tutaj masz teraz, patrz, klapa hamująca, nie? Jak w Chironie.
No, o, ale zobacz, jak wybiera nierówności.
Cholera, dobre, dobre, dobre.
Eee, widzisz, to jest, to jest ikona nasza, piękna. Zobacz, prawie nie czuć dołeczka.
Jak jest klasa.
Jaka jest klasa. Wycieraczka.
Działa, jak, ej, jak ci się zepsuje, to tymi małymi lufcikami sznureczek sobie przyciągasz.
Tak, możesz sobie tak złapać i <laughs> pasażer i heja, nie?
<laughs> Albo, albo pasażera.
Słuchaj, gwarantuję ci, że za nim ogląda się tyle samo osób, co za Mustangiem czy Challengerem. I teraz, mój drogi, zabieram cię do Mekki Hummerów.
O kurwa.
Tu Hummer, tu Hummer, tu Hummer i tam też Hummer, i tam też stoi Hummer.
Znaczy, o cholera.
Tak, właśnie to chciałem ci dzisiaj pokazać. No dobra, mój kolego, jechaliśmy małym samochodem. Jedziemy...
Ej, teraz się tak dziwnie czuję w tym samochodzie.
<laughs> Jedziemy ogromnym samochodem. Hummer H dwa, wersja po lifcie. Jak ci się podoba tu w środku?
Ale fajny.
Można się ganiać, co?
Ale jest przepastny, wielki samochód.
No, widziałem wiele testów Hummera, oglądałem filmiki, e, jednakże większość sprawdzało go w terenie, e, sprawdzało go gdzieś tam po lasach, polach, łąkach. No my nim nie pojedziemy tym akurat w teren, e, ponieważ no, ma, widziałeś, piękne chromowane koła, więc ten samochód jest tak zwana amerykańska bulwarówa, e, więc tutaj nie pojedziemy nim e, w teren.
No, jest za ładny. Fajny, nagłośnienie Bose widzę.
Nagłośnienie, bo tak, to jest.
Grzane fotele, masz dwa przyciski od grzanych foteli. Albo że tylko sama opercie, albo oba.
Tak, są dwa przyciski, tak.
<laughs>
Dokładnie tak, czekaj, poczekamy na nią.
Ty miałeś rację, że na tym można zjeżdżać.
Jest y, na tych daszkach mo...
Przecież w porównaniu do mojej ręki.
No, na tych daszkach można zjeżdżać zamiast nart albo deski snowboardowej.
I ja to jest bardzo.
Jest grubo. <laughs> Mój kolega e, sympatyczny, e, który użyczył nam dzisiaj tego pojazdu, e, ciąga nim łódź swoją na Mazury, gdzieś tam e, jeździ nim i, i używa sobie tego samochodu jakiego.
Ej, to takich dziesięć przejażdżek na Mazury w tej i we w tej i masz łódkę, nie? Tym samochodem.
Tak, ten samochód ma ogromny apetyt na paliwo, jednakże ten samochód został wyposażony w instalację L P G.
No i naprawdę nie jest tak, jak z nim rozmawiałem, nie jest drogo.
Tanio.
Nie wiem, czy wiesz, ale ogólnie te piękne kwadratowe samochody zakończyły swoją produkcję w dwa tysiące dziesiątym roku.
Teraz też jest jakaś.
W dwa tysiące dziesiątym roku zakończyła się produkcja Hummera H trzy, który, no umówmy się, już był bardziej Grand Cherokee niż Hummer, e, ale w dwa tysiące dwudziestym roku wznowiono tą produkcję.
Mhm.
Niestety, jak zwykle, niedobrym torem, ponieważ elektryk.
Elektryk.
Tu jest silnik sześć dwa V osiem.
Ej, to mały, ja myślałem, że większy.
Nie, to jest sześć sześć dwa. Nie ma to naprawdę kosmicznych osiągów, bo powiem ci, jakiegoś tam przyspieszenia naprawdę mega to nie ma. No dobra, kolego, jak ci się podoba w tym męskim, ogromnym, amerykańskim świecie motoryzacji?
Powiem ci, że fajny podpórek.
Fajny podpórek, co?
Wiesz co, ja pamiętam kiedyś ze znajomymi pojechaliśmy mojego szefa G-klasą na Chińczyka i to był najlepszy stolik na świecie.
Tak.
Powiem ci, że tutaj jest trochę gorzej, bo G-klasa wiadomo jest trochę bardziej kanciasta, no ale dałoby też radę.
No. No jest bardziej kwadratowa. Dałoby radę, jest to kawał ogromnego samochodu, kawał kloca kwadratowego.
Kawał kloca.
Powiem ci, uwielbiam osobiście te wielkie kwadratowe kształty.
A to pochu...
Tutaj otwierasz maskę, za to łapiesz, tam otwierasz spinki, tam odpinasz spinki i tutaj sobie otworzysz szmachę i pod spodem masz jeden wielki, oryginalny kloc sześć dwa V osiem, który napędza tego potwora.
A to sześć dwa jest jak, z jakiego koncernu? To jest to, co w korwetach siedzi, czy
To jest silnik Hummera, generalnie.
silnik Hummera?
Tak, to jest silnik Hummera, tak, tak.
Aha.
No. Mówiłem ci, że będziemy mieli samochody dzisiaj, które zapisały się na kartach historii, począwszy od najmniejszego polskiego, kończąc na e, największym e, amerykańskim, no, który tak naprawdę został stworzony po to, by wygrać wojnę. Oryginalny Humvee, bo H jeden to już jest ucywilizowana wersja, czyli tak naprawdę wbrew pozorom mamy na tą chwilę pięć modeli Hummera.
Ugrzeczniona.
Humvee, H jeden, H dwa, H trzy, która jest bardziej Grand Cherokee niż e, Hummerem. No i teraz ten elektryczny, tak?
Tfu.
No niestety. Dzisiaj to wszystko idzie.
Nie mówimy o elektrykach.
Nie mówimy o elektrykach, także e, te, ten ostatni Hummer możemy go wykreślić.
To, o to u nas nie istnieje. Ja wiem, że amerykańskim samochodem też jest Tesla, ale nie myślę, że kiedykolwiek Teslę pokażemy.
Nie. A chyba że znajdziemy taką z silnikiem V osiem. Jak ktoś ma.
Jest!
Żeby taki samochód ściągnąć ze Stanów do Polski, musisz mieć pozwolenie na broń. Autentycznie. Mój serdeczny kolega, który użyczył nam te piękne e, samochody do naszego filmu, e, zamówił takiego, wylicytował, wygrał. R- po półtorej roku ten samochód czekał na e, wysłanie go do Polski, ponieważ te wszystkie procedury tyle trwały, on musiał wyrobić pozwolenie na broń, żeby ten samochód, mimo to, że jest ten samochód zdemilitaryzowany, to musisz mieć pozwolenie na broń, żeby taki samochód ze Stanów przyszedł do Polski, do ciebie.
Ale ten Humvee to jest konkret.
To jest diesel. Ogromna jednostka.
Dawaj, bierzemy tą machę do góry. Ho, ho, ho.
I tu mamy potężny motor diesla. No i tak naprawdę ten samochód zapisał się bardzo mocno na kartach historii amerykańskiej Armii U S A. Robi wrażenie, co?
Piękny.
Robi wrażenie, zobacz, ta rama, te koła, to wszystko to jest niesamowite.
No.
Miałem przyjemność innym troszeczkę.
I można go topić dotąd, do tego snorka.
Do tego snorkela można go topić, tak. Eee, genera...
Ty, jest metalowy.
Metalowe. Wszystko jest metalowe. No oprócz drzwi, bo drzwi akurat są z kompozytu.
I oprócz tego, to też kompozyt.
No i plachy, z pla-, macha jest z kompozytu, nie? Reszta wszystko jest z kawał ogromnej, wielkiej stali. Zobacz, tu wszystko jest stal. Ten samochód jest jako projekt, on y, będzie dopiero szykowany przez mojego kolegę. E, widziałem jakieś tam pomysły na ten samochód. No będzie to bardzo fajny projekt, e, który na pewno zobaczymy, jak już go skończy.
Niech się nim przejedziemy.
Mm, I się nim przejedziemy już wtedy naprawdę fajnie.
W terenie.
Mało tego, jeszcze ma, e, no tak jak widziałeś, ma kilka Hummerów.
No.
Zresztą te Hummery, które widzieliście na naszym filmie wcześniej, tak naprawdę można się do nas odezwać. Można powiedzieć, że każdy jest do sprzedania. Jeżeli ktoś ma ochotę sobie sprawić taki samochód i nim podróżować, jeździć, bawić się, cieszyć, można sobie ten samochód kupić. Odezwijcie się do nas, e, pomożemy tutaj wszystko dogadać. E, nie są to naprawdę duże pieniądze, jeśli chodzi o, o taki fajny, luksusowy samochód. Powiem Ci, wbrew pozorom, to, że on jest krótki, ma wielką pakę, w środku ma bardzo mało miejsca, jest szeroko kosmicznie, ale jest bardzo mało miejsca.
Jak w G-klasie.
Tak.
A w G-klasie nie jest nawet szeroko kosmicznie, tylko jest wąsko i klaustrofobicznie.
No.
No dobra, zanim się jeszcze przejedziemy i pokażę ci, jak to się zachowuje na szosie, e, przejdźmy może do H trójki, która no niestety już kończy tą, kończy tą epokę, że tak powiem, Hummera.
Do Grand Cherokee to zamknijmy machę w tym
Żebym ja wiedział jak to. No i tutaj mamy ostatni, kończący epokę Hummera, można by powiedzieć, aczkolwiek ja uważam, że on się już, ona się skończyła już na H dwa, tak.
na H dwa.
Eee, tym samochodem już można bez problemu pojechać po bułki, ale ten samochód tak naprawdę ma taki nie być. On ma być duży, ogromny, nim musisz ciężko zaparkować.
On jest mały.
To jest bardzo mały samochód, nie? No zobacz, yy...
Ty no, w porównaniu do H dwa to jest strasznie małe.
to jest bardzo mały samochodzik. On fajnie wygląda przez to, że ma jeszcze te koła.
Znaczy nie, no jest duży, ale w porównaniu do H dwa no to jest mik-, mikroskopijny samochód.
Tak, tak, tak. W porównaniu do H dwa, tak jak mamy tutaj widać te porównanie, to jest naprawdę mały ten samochód. E, te koła robią fajną robotę, no ale to też wiesz, no kwestia gustu, tak? Mamy trzy Hummery, chcieliśmy pokazać trzy Hummery.
Szczerze? Szczerze, środek mi się bardziej podoba w H dwa.
No H dwa, wiesz, no bo jest taki, no tutaj trochę taka Dacia Logan, nie?
A, ty, powiem, H trzy nigdy z blisko nie, z bliska nie widziałem, nie?
No to masz okazję.
I powiem ci, że zawiodłem się.
No H trójka to jest taki już, wiesz, no typowy mały miejski S U V, można powiedzieć, nie? To jest taki typowy, to jest taki typowy mały miejski S U V.
Ale jestem zawiedziony. A weź pyknij maskę.
Nie wiem, jak tu się podnosi maskę, podejrzewam, że już bardzo mocno po europejsku.
Na pewno pewnie tam.
No niby się otworzyła.
Nie. Ale to zniszczyli.
No. Zobacz, H dwa, maska w drugą stronę. Eee, H jeden, maska w drugą stronę. No, H trójka, już zostało to wszystko zniszczone.
Tu jest. Nie podoba mi się.
No nie, no to jest, to jest mały miejski S U V, tak?
Nie, nie, nie.
X pięć, Q siedem,
Ej, ale serio. Q siedem tylko, że dużo tańsze.
tak. No ale H trójka, umówmy się, jest bardzo mało popularnym samochodem w Polsce. No inaczej, każdy Hummer jest mało popularny w Polsce, dlatego wy możecie nabyć któregoś z tych, co widzieliście. Eee, jest to mało popularny samochód w Polsce, eee, ale więcej jest jednak chyba koneserów tej H dwa.
Albo H jeden lub Humvee.
Albo H jeden, albo Humvee. Dokładnie tak. Eee, Adam Kornacki?
Ej, widzisz tą minę?
No, widzę, jesteś zawiedziony.
Widzisz moją minę? Ja jestem nawet, można powiedzieć, lekko zażenowany tym samochodem, bo ja myślałem, że H trzy to będzie taka ładniejsza, lepsza wersja H dwa. Bo przyznaję, naprawdę, nigdy nie widziałem z bliska H trzy.
Nie. No dlatego właśnie chciałem ci to wszystko pokazać, całą tą genezę Hummera. Mamy możliwość taką dzięki uprzejmości mojego koledze.
No, zamykaj to, bo nie, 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 nie.
Zamykamy, nie ma co oglądać. Ale bądź co bądź jest ładny ten samochód. Fajną ma tą bryłę, jest taki inny.
Tylko jakby był dwa razy większy.
Tylko musi być większy. Te nadkola napompowane, w te nawiązanie jednak tych wlotów powietrza, chociażby nawet ta atrapa, która tu do niczego nie jest, ale jednak jest ta atrapa, jakieś te zachowanie tej, tej, tej jednak historii jest nadal, ale jednak mimo to kwadratowe lampy już, no nie. Okrągła lampa musi być w Hummerze. I koniec. No i taka właśnie jest H trójka. Na poprawę humoru przejedziemy się Humvee.
No.
<laughs>
To jest prawdziwa amerykańska motoryzacja.
Zauważ, jak ten samochód wybiera nierówności.
No.
Zobacz.
My tutaj w ciężkich warunkach jesteśmy teraz.
Po dziurawej drodze jedziemy, a ten samochód, zobacz, płynie.
No.
To jest niesamowite, co?
A teraz Damian, daj mu trochę.
Ekologia! Daję, co?
Bison i tak lepiej brzmi.
Ty, to jest taki wydech, jak w Camaro Dolot. <laughs> Piękny kolejny dzień przygodu z, przygody blu, z amerykańską motoryzacją. Który z Hummerów zrobił... Nie, inaczej. Który z samochodów, bo nie mieliśmy tylko Hummerów, ee, zrobił na tobie największe wrażenie.
Na obrazku najlepiej wygląda Malczan. Oj, powiem ci, ten kadr, ale ten kadr, który my nagrywaliśmy, to jest po prostu petarda.
<laughs> Patrz, to jest taki wehikuł czasu, co? Hmm.
No i jeszcze oczywiście ta piękna czerwona Ibiza z tyłu w tle. O!
Ibiza to jest Ibiza, Ibiza jest niezastąpionym samochodem e, operacyjnym.
Operacyjnym. <laughs> Ale powiem ci, ty, to się mniej buja niż G-klasa.
A jeśli chodzi o Hummer? Tak, to jest bardzo sztywne, no. Bardzo sztywne, wiesz, no te koła. Zobacz, jechaliśmy po polnej drodze e, Humvee e, i ten samochód przepływał przez te doły, nie?
No tak.
Ten już jest twardy, już jest taki, no, niby tamten samochód jest spartański, ale zawieszeniowo, znaczy myślę, że jakby miał normalne koło, to na pewno by był dużo większy.
No, bo wiesz, tamten to miał taki balon na dwie ręce, nie?
Tak, tak, no. No nie, jeszcze mój kolega ma jeszcze jednego, którego na razie nie pokażemy, ale możemy o nim wspomnieć, jeżeli będziecie chcieli, to go wam pokażemy. E, ma jeszcze jednego Hummera, który jest zrobiony na takiego Monster Trucka i jest w wersji pick-up.
Co?
No, żeby do niego wsiąść, to trzeba drabinę.
Co?
Taką małą drabinę, ale trzeba wsiąść. Robi się. Za miesiąc będzie gotowy.
Ja chcę się tym karnąć.
<laughs>
Ale takie moje spostrzeżenie małe.
Tak, jest.
Bo zobacz, no ten samochód, bo ten samochód jest y, duży, kwadratowy.
Dawaj drugą.
To jest coś jak G-klasa, nie?
Duży kwadratowy. Tak, to jest coś jak G-klasa.
Y, ale bardziej mi chodzi o y, taki mindset ludzi, którzy kupują taki samochód.
Mhm.
Wiesz, ja na początku myślałem, że Jezu, jakim to trzeba być burakiem, żeby kupić sobie takiego Hummera, bo dla mnie Hummer, wiesz, dużo chromów, chcę się pokazać, yy, mam małego, ale patrzcie, ile mam pieniędzy, nie?
No. Tak. No. No to jest tak zwana bulwarówa, nie?
Tak, to jest bulwarówa, ale zobacz.
Tym, jak się przejechaliśmy, ja się troszkę dowiedziałem, dlaczego ludzie kupują te samochody.
No.
Jest cichy, fajnie mruczy, bardzo wygodny.
Cichy. Mruczy, wygodny. Tak.
To jest naprawdę luksusowy amerykański samochód.
Tak. I prowadzi się.
Ja jest...
I bardzo fajnie się ten samochód naprawdę na trasie prowadzi. Nie męczy.
A G-klasa męczy.
No, a ten samochód naprawdę nie męczy.
Niestety. I oto, to, że on się nie buja tak jak G-klasa.
Tak.
Teraz przy użyciu takiej siły, co teraz ja używam, G-klasa nie ta najnowsza, tylko ta poprzednia, to ona jest jak łódka na wzburzonym morzu.
No. Tak. No.
O tak o, prawo, lewo.
No. I zobacz, ten ociekający cały chromem samochód, nie?
Fajne takie akcenty, kurde. No.
Fele.
Ej, ale ten jeszcze nie jest taki zły. Bo ja jeszcze widziałem, ja jeszcze widziałem, że to wszystko chromowane, to wszystko chromowane, to jest za dużo.
Nie, to jest taki ze smakiem zrobiony. No nie, to już jest za dużo. Ten samochód jest zrobiony naprawdę ze smakiem.
To jest w pytkę.
Eee, kolega tutaj Paweł bardzo o niego dba. Eee, tak jak wspominałem, on służy mu jedynie co to na Mazury eee, ciąga łódkę.
I ma tam specjalny przycisk właśnie do holowania, ciągania i tak dalej.
No, tak, tak, tak.
Też widziałem, że tam jest pokrętło od y, tych wszystkich napędów.
No. Tak, ma kamerę cofania do, na hak.
Tak.
No i ktoś z was może nim jechać do ślubu, bo również jest taka możliwość.
A takim białym to fajnie.
Fajnie. No tym bardziej, że widziałeś, ile z tyłu jest miejsca.
Kurde, nagłośnienie, to, tamto.
Tu
Kurde, tutaj nie dość, że e, panna młoda e, i pan młody ze świadkami by pojechali, to jeszcze rodzice.
jeszcze rodzice. <laughs> No, ty, jakby się uprzeć, to jeszcze chrześni w tym samochodzie.
<laughs> A jakby się uprzeć, to wszyscy.
No, kiedyś e, możemy zrobić taki test.
Ty, zobacz, ja mam metr osiemdziesiąt sześć, on jest wyższy ode mnie.
E, no. I to nie jest, powiem ci, i on jest dużo niższy na tych kołach.
No.
Tak jak wjechaliśmy do Pawła na podwórko, co stało kilka tych Hummerów, zauważ, że ten był najniższy.
No tak.
No. Ogromne felgi chromowane.
Ale przez to właśnie dlatego on się dobrze prowadzi.
Tak. On się prowadzi naprawdę niesamowicie. Eee, no i ten samochód, gdybyście chcieli zobaczyć na żywo, e, już niedługo będzie do zobaczenia na Moto Session.
Będzie parę samochodów od nas. Eee, amerykańskich.
Fajnych, ładnych, ciekawych. Jedna będzie niespodzianka, którą jeszcze nie wiemy, czy wam pokażemy. Wolelibyśmy chyba nie, bo będzie to samochód taki typowo na jedną czwartą milę. Amerykański, z kompresorem, niefabrycznym, także dopiero on daje czadu i frajdy.
Kolor żółty?
Nie, kolor szary.
Szary?
Tak, samochód, który zebrał naprawdę wiele nagród na różnych wystawach samochodów amerykańskich i on właśnie będzie. A będziemy mieli też dla was jakieś fajne gadżety, także przyjdźcie.
Powiesz mi off camera, co to będzie, bo ja nawet nie wiem. Albo mi mówiłeś, tylko nie pamiętam.
No, później ci powiem. Mówiłem ci, ale nie pamiętasz.
<laughs> A!
Piękny, wielki, kwadratowy, wygodny kloc.
Zajebisty samochód.
A wy, moi drodzy, jeżeli chcecie więcej tak fajnych, ciekawych
Samochodów dużych, amerykańskich, drących się, buczących, bulgoczących, palących masę paliwa, jak i mało paliwa, bo niektóre amerykańskie samochody są bardzo oszczędne.
Tak jest. E, kliknijcie suba, obserwujcie nas, piszcie w sekcji komentarzy.
Bo im więcej tego, tym nam bardziej się to będzie chciało robić.
Dokładnie tak, jesteśmy tu dla was.
I będziemy mieli wtedy więcej motywacji, żeby pokazywać większe, fajniejsze, szybsze, wolniejsze.
Mocniejsze.
Wszystko, każdy samochód amerykański wtedy byśmy chcieli pokazać.
Dokładnie tak. A w następnym odcinku, moi drodzy, będzie tak. Również terenowo,
Raptorowo?
raptorowo, bardziej offroadowo
Mm, też dużo paląco.
i z drobnym materiałem specjalnym, ale to dowiecie się już niedługo.
Dlatego naprawdę polecam subskrybować, bo w następnym odcinku też się będzie działo. A myślę, że ostatnie dwa materiały, trzy, nie, przepraszam, trzy materiały, które już mamy,
Trzy materiały. Są grube.
są dość takie, jak na takich nowicjuszy jak my, chyba dość grube.
Także nie czekaj, klikaj, obserwuj. Dzięki, cześć!